Siemano, tu mister Proziomala, to jest już trzeci odcinek serii Minecraft na modach. I poza odcinkiem byłem w kopalni, znalazłem tutaj troszeczkę irona, pozbierałem trochę drewna, kobla, no i jest jakoś tutaj. O, właśnie poszedłem na wyprawę, żeby zdobyć trochę jedzenia krowy, znaczy skóry, no i jedzenia. Tutaj mamy tyle jedzonka, weźmy ze sobą jakieś jedzonko. Tak, i by się przydało może zrobić enchanting table. No więc, czekaj, jak... Aha, potrzebuję sugar, okay. Aha, to też mamy właśnie, bo też znajdowałem, no to brałem ze sobą zawsze. I tu jest takie miejsce fajne, które możemy dać tutaj sugarcane, trzcinę, by ktoś nie wiedział. No i tutaj jeszcze na piaseczku postawimy. Tak. I mam dla was dwie takie niespodzianki. Mm, takie fajne, wydaje mi się. Dla mnie. Pierwsza to jest coś tam znalazłem i chcę wam pokazać. O, tu jest kanion, który znalazłem. Tu jest... O, tam jest to, co znalazłem jako pierwsze i muszę wam to pokazać. Dzisiaj właśnie zgrałem sobie dwa dodatkowe mody. To jest Primitive Mod, co dodaje takich wieśniaków, którzy różnie chodzą, nowe pająki i tak dalej. Sorry. Pomyślałem sobie trochę ten tak chrząknąć i ym, i jakiegoś, a, Crafting Guide, że tutaj jak naciśniemy G, to mamy wszystkie recepturki, jak je zrobić, wszystko. Widzicie, o. I ja gram teraz na tekstur packu Faithful sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. I teraz chodźmy sobie spać. I idźmy na tutaj, gdzie mówiłem. Weźmy sobą troszeczkę drewna, zawsze się przyda. A, właśnie jeszcze owce ogoliłem, jak znalazłem je, to tutaj sobie dajmy. Weźmy sobie troszeczkę kobla. I idziemy. Tak. O, właśnie tutaj ściąłem drzewka.
I lato mam już tak troszeczkę tych drewna, troszeczkę już mam więcej. I teraz sobie pójdźmy tutaj, by przy okazji sobie zbierzmy coś tam, kwiatuszki. I tu jest pustynia. O, też jest trzcina. Sobie weźmy. O, ja potrzebny nam teraz jest. I znalazłem właśnie świątynię. Tak. Fajnie, bo jeszcze nawet nie wchodziłem, czekałem specjalnie na was. Oj, się wziąłem pochodni, ale to nie robi różnicy. Fajnie, że pomarańczowa wełna na tym teksturpaku wygląda jak żółta. Tak trochę dla mnie taki ciemny żółty. I szybko musimy zniszczyć płytkę. Okej, jest. Kosteczki rotten flesh, kosteczki, żelazo, okej. Jest dwa szmaragdy, pięć tego i pięć kości, ja. Fajnie. A weźmy sobie jeszcze te skrzynki i to T N T stamtąd. Dobra. Sorry, znowu musiałem chrząknąć, ale wolę tego nie... Aha, jeszcze T N T. Ale wolę tego nie robić na odcinku, bo wiem, że to tak zaczyna... Że to tak dziwnie brzmi na filmiku, więc wiecie. Ja tutaj muszę teraz wyjść. Może zbiorę sobie tą wełnę, żeby było. I tutaj sandstone'a, bo ja lubię bardzo sandstone'a, że tu jest taki fajny, no takie kolorki są. No to się przydadzą mi. Dobra, później to zbiorę. Czyli na razie możemy sobie waypointa już odhaczyć. Pierwsze coś. I poza odcinkiem jeszcze próbowałem zdobyć diamenty, no ale niestety mi się ich nie udało zdobyć, bo po prostu jakoś tak yy, szukałem długo, no ale po prostu no nie było ich nigdzie, patrzcie. Hehe. A właśnie, potrzebuję trochę szkła, bo w kolejnych odcinkach pewnie będę już robić domek, bo mam taki fajniutki pomysł na ten domek. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo ta seria nie jest po to, żebyście oglądali tylko jak chodzę po kopalni, zdobywam surowce, takie żalowe rzeczy, tylko chcę po prostu, żebyście mieli też jakieś... O, właśnie... U, uważaj na niego, bo on skacze, to jest właśnie dodaje ten mod, że są takie małe slajmy, które ci mogą wskoczyć na głowę.
No i jeszcze dodaję parę różnych pająków i tak dalej. I chyba tyle z tej modyfikacji, a z Crafting Guide jest bardzo pomocny, jakbym zapomniał jakieś na przykład, nie wiem, receptury. No, tutaj rosła mi trzcina, znaczy już ten pszenica. Dobra. Teraz idziemy do drugiego cosia, <laughs> że tak to powiem. Hmm. Tutaj jest jakaś kopalnia, ja już wolę nie wchodzić do kopalni. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy tutaj tego yy, właściciela, znaczy takiego podróżnika. No i że tak to ujmę, yy, który się respi w tej modyfikacji. Sorry, że tak nie wiem co powiedzieć, no ale wiecie, czasami to jest tak trudno. Sorry za to. Nie wiem, czy to widzicie, ale wolę was za to przeprosić. Pewnie nic tam nie ma, ale mi wyskoczyło alert dotyczący czegoś tam. Mam Nortona, antywirusa. No i dlatego tak wskakuje. No to jest najgorsze tylko w tym Nortonie, że wyskakuje to na przykład. A że teraz nagrywam takim programem, w którym to widać, no to no to byście widzieli. O, jest ten koleś, patrzcie. Widzicie? Zobaczymy, czym handluje. Jeden emerald, trzy redstone'a. Pff, to na pewno już ci daję, kolego. I tu właśnie znalazłem następną świątynię. Tylko że byłem pod ziemią, mi się nie chciało wychodzić, to zaznaczyłem pod ziemią waypointa. O, trzcinka. Szybko, bierzmy, bierzmy, bierzmy. I do świątyni, szybko. Jak ostatnio... O, następny koleś, zobaczmy, czym handluje. A ja mam chestplate, fire protection jeden, słabo. I tu jest następny. O, dużo ich jest w sumie. Myślałem, że ich tak mało się respi, a oni to dużo się ich... O Jezu, nie umiem trafić. Dziewięć sztabek w sumie. Można by się kiedyś z nim zamienić. O, tu ten sam, niestety. Dobra, biegniemy szybko tam, gdzie wam mówiłem. Sorry za odgłosy w tle, nie wiem, czy je słyszycie. Ale nie mogę nic zrobić, żeby ich nie było po prostu. No. O, następny kolega. Oj, trzeba jeść, jeść, jeść.
O, następny. Właśnie świątynia jest tam, widzicie. O, trzech. Ty handlujesz tym. Efficiency jeden słabiutko. I Emerald dwa Redstone. No to jeszcze gorzej niż ten pierwszy i ten, co tutaj był. To się nie opłaca w ogóle u niego. Ale to dużo tu ich jest strasznie. Dobra, najpierw idziemy do świątyni. Ale mnie teraz już słyszeliście ten odgłos. O, Bottle of Enchant. Jak widzicie, mam już trzynasty level, bo troszeczkę, jakby to powiedzieć, byłem w kopalni, no i zdobyłem expa. Bo się teraz a się dziwnie wyrenderowało. Szybko teraz chodzimy tak samo, nie wiem czemu łopatą. Tak, i tutaj siup, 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 siup. Już jesteśmy. I teraz kości, diaksy, emeraldy i emeraldy. No niestety, gdyby był jeszcze jeden diaks, to by był kill off. No i byśmy mogli już za niedługo pójść do Netheru, no i byśmy potem mogli iść do Etheru. No ale jeszcze musimy znaleźć szybko tego diaksa. Myślę, że poza odcinkiem znajdę tego diaksa, żebyście się nie nudzili tak za bardzo. Bo wiem, że nikt nie lubi patrzeć, jak się chodzi po jaskiniach i się takie głupie rzeczy mówi jak ja. Poczekajcie, muszę chrząknąć. Okej, już jest. Jak wiecie, jeszcze jestem po chorobie dopiero i tak czasami jeszcze muszę pochrząkiwać. No dobrze, to już trwa jakiś czas ten filmik, więc chyba to by było tyle. Tylko jeszcze dojdziemy sobie do domku i nie wiem, co zrobię. Właśnie mało mam jeszcze węgla, bo nie wchodziłem tak dokładnie do tej, właśnie nie kopałem tych, tego węgla, tylko żelazo, bo w ogóle mi się myślałem, że nie przyda, bo szukałem samych diaksów, no to mm, nie kopałem. O, znowu jest ten różowy. Ej, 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 ej! Wow, wow, wow! Wow, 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 i co je? Jak widzicie, z nich wypadają slajmy, tak samo jak z normalnych slime'ów, ale one są niebezpieczne. Jak ci tak dużo i bardzo padnie na głowę, to cię zabiją na parę hitów. No, biblioteczka za trzy emeraldy. Możemy później skorzystać. dwadzieścia papieru, dwadzieścia pięć dokładnie.
Tu jeszcze jest jakiś knypek. O, trzydzieści dwa papieru, no chyba żeby... No chyba potrzebne mu jest do kibla tyle, żeby się podcierał. I o, dwadzieścia węgla. No jak mam dopiero, jak ja mam tylko dwadzieścia, to ci dam na pewno za emeralda. To już wolę siedem dać jednego emeralda i żebyś mi dał dwadzieścia węgla. Dobra, teraz szybko biegniemy do domku. Sprintujemy. No dobra, tutaj są króweczki. O, tam jest kanion. Jeszcze wam pokażę kanion i szybko do domu, bo już się noc robi. A ja się boję strasznie, bo jak widzieliście, w dzień się respawnują slime. To te pająki różne się pewnie w nocy respawnują. Trzeba szybko uciekać. Ło, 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 ło. Dobra, szybko, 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 szybko. To nie tutaj. A, no w kółko pobiegłem, no fajnie. Sorry za te chwilowe lagi czasami jak je są, bo no po prostu tak laguje mnie dziwnie i... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Szybko łopata. Szybko, jakbym zginął, to nie wiem co by było. Hardcorem by był, jakbym się zabił nad tym, co wiedziałem. Już się chyba zombiaczki spawnują powoli szybko, na szczęście mam żelazny miecz. I nie, nie boję się. Zombiaków nie lękam się. Nie, nie boję się. Zombiaków nie lękam się. La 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 la. Biegniemy szybko, szybko, szybko. No nie wiem, czy słychać moje klikanie myszki, pewnie nie. Albo i tak. Właśnie dobiegamy już powoli do domku. Tylko czemu te potworki się nie spełnią? Nie wiem czemu. Ja ustawione na największą jasność, to nie powinniście mieć tak bardzo ciemno. Wow, wow, jakie lagi, jakie lagi, lagi, lagi. A, Ronald jestem, Ronald jestem. Uff, na szczęście już nie jestem Ronaldem. O, drzewa wyrosły, fajnie. No szybko jeszcze się prześpimy, żeby... O nie, zombiaki włamują się do naszych, do naszych sąsiadów. Zaraz im pokażemy, co to, co to znaczy. Wojna ze mną. Gdzie jesteś, kolego? Bijam nadal. No gdzie? A, tam się dobijasz, kolego. No chcesz zakazić mojego N P C? No to chyba nie dzisiaj, kolego. Ops, sorry.
Dobra, szybko, tutaj jeszcze na górę. Jak widzicie, zabrałem stąd piece, dam do siebie, żeby mieć cztery piece. Taki na razie malutki domek tutaj zrobiłem. I schowajmy tutaj itemki. Dwa diaksy mamy, tak, tak, tak. Sześć slimeboli, przyda się T N T, tak różne ten. To już są surowce praktycznie do tego, do, jak to jeszcze, do uporządkowania poza odcinkiem. Więc to było tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!